Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, niezmiernie się cieszę, że doszło do dzisiejszego spotkania dość istotnego, tak mi się wydaje, w naszej działalności, ze względu na fakt, iż nasza uczelnia jest jedną z niewielu uczelni, która przynajmniej na tym terenie posiada dość liczną grupę kierunków o profilu technicznym, dokładnie 6. I między innymi tymi kierunkami właśnie jest logistyka i transport. Są to studia inżynierskie, zresztą bardzo popularne, jeśli chodzi o kandydatów na studia. I stąd też dzięki działalności i tu przedsięwzięciom pana dziekana doktora Adama Rejmaka, jak i nowo powołanego dyrektora Instytutu Logistyki i Techniki tegoż Wydziału Nauk Technicznych, mamy sposobność dzisiaj podpisać porozumienie z firmą liczącą się nie tylko w kraju, ale przede wszystkim na rynkach europejskich. Polska jest, jak wiem, jednym z wiodących krajów, gdzie Raben ma swoje punkty i siedziby. Niezmiernie cieszę się z faktu, że to dzisiejsze spotkanie i podpisanie porozumienia wpisuje się w ofertę edukacyjną naszej uczelni, przede wszystkim przez fakt, iż otwieramy nową formułę w działalności uczelni związaną bezpośrednio z uczestnictwem studentów, jak i kadry naukowej naszej uczelni z interesariuszami zewnętrznymi. Mamy już kilkanaście podpisanych porozumień z podmiotami zewnętrznymi, które niezmiernie wpływają na samą formułę funkcjonowania danego kierunku, a również na kształtowanie programu i planu studiów na poszczególnych kierunkach. Mam tu na myśli oczywiście kierunki techniczne w pierwszej kolejności, bo dziś to spotkanie dotyczy szczególnie tych dwóch kierunków, jak wspomniałem, logistyka i transport. Podpisane porozumienie i wynegocjowane porozumienie, bo to jest wspólne porozumienie wynegocjowane wcześniej. Miałem przyjemność z władzami rektorskimi złożyć wizytę w Rabenie. Jestem pełen uznania, jeśli chodzi o działalność i to na takim wysokim C, jeśli chodzi o infrastrukturę tego przedsiębiorstwa. I przede wszystkim cieszy nas fakt, że dzięki uprzejmości pana dyrektora i w ogóle firmy będziemy mogli Umożliwiać studentom, tym, którzy by studiowali na tych dwóch kierunkach, uczestnictwo ewentualnie w praktykach, na tym nam zależy, ale również i na organizowaniu warsztatów, wspólnych warsztatów dla naszych studentów i zresztą nie tylko, bo mamy zespół szkół akademickich, gdzie są również klasy o profilu mundurowym czy sportowym, ale również i klasy o profilu logistycznym i miejmy nadzieję, że ten kierunek znajdzie również uznanie wśród potencjalnych uczniów zespołu szkół akademickich. Niezależnie od tego planujemy wiele przedsięwzięć nie tylko służących naszej uczelni, ale również i naszemu partnerowi. I stąd też te liczne sympozja i konferencje, które planujemy w niedługim czasie, a także i pomoc naszej strony, jeśli chodzi o dokształcanie kursy dla pracowników Rabena. Dlatego pozwólcie Państwo, że jeszcze raz bardzo podziękuję panu dyrektorowi za tą wspólną inicjatywę, którą uwiecznimy swoim podpisem. Dziękuję bardzo.
Panie rektorze, bardzo serdecznie dziękuję. Proszę o zabranie głosu dyrektora regionu Raben Polska, pana Artura Krasowskiego.
No ja ze swojej strony chciałem również podziękować za możliwość goszczenia tutaj dzisiaj. Podkreślę to, że w bardzo krótkim czasie, stosunkowo krótkim czasie udało nam się dojść do porozumienia, jeżeli chodzi o stronę merytoryczną naszego porozumienia, które będzie dzisiaj podpisane. Wydaje nam się to dość naturalne, że edukacja powinna pozwolić przyszłym absolwentom znaleźć miejsca pracy w firmach takich jak Raben Polska, ale proszę mi wierzyć, że z naszej strony, w naszym obopólnym interesie jest zagwarantować studentom możliwość odbywania praktyk, później staży długoterminowych i zdobycia tego jak gdyby praktycznego podejścia do pracy w sektorze logistycznym czy transportowym. Warto podkreślić, że jest to dziedzina, która bardzo szybko się rozwija i dzisiaj kierunki logistyczne typu czysto logistyka czy transport wymagają od studentów podejścia bardzo technicznego, powiedziałbym nawet czasami technologicznego. Mówimy tu o rozbudowanych systemach informatycznych, które są wdrażane zarówno w obszarze transportu, jak i logistyki. Tym bardziej jesteśmy zadowoleni, że tutaj w niewielkiej odległości geograficznej między przedsiębiorstwem reprezentującym biznes a uczelnią, która jest dla nas bardzo istotna, jeżeli chodzi o kształcenie przyszłych absolwentów, udało nam się w tak krótkim czasie nawiązać relacje, które pozwoliły dzisiaj się spotkać i mam nadzieję niebawem podpisać porozumienia, a już w bardzo krótkiej perspektywie widzieć pierwszych studentów u nas w naszych progach. Także myślę, że to tyle z naszej strony. Jesteśmy bardzo wdzięczni i teraz to tylko do pracy, tak żeby rzeczywiście studenci mogli skorzystać z tego, co nam udało się zawrzeć na papierze. Dziękuję uprzejmie.
Dodam, że w niedługim czasie będziecie Państwo świadkami efektów pierwszych związanych z podpisaniem umowy.
Cieszę się. Cieszę się dlatego, bo zobowiązani decyzją ministra nauki i szkolnictwa wyższego do praktycznego profilu prowadzenia studiów inżynierskich mamy okazję, mamy przyjemność i właśnie dobrze, że to właśnie Raben będzie tym naszym partnerem w obszarze logistyki i w obszarze transportu. Na tych dwóch kierunkach. Liczę na szeroką współpracę, bo gdzie bardziej praktyka jest widoczna, jak właśnie w takim przedsiębiorstwie magazynowo-dystrybucyjno-transportowym, tak to nazwę może niefachowo, jak właśnie w Rabenie, które swoją pozycję w Europie ma znaczną, a w Polsce szczególną. Dlatego też właśnie dzięki wizycie, którą mieliśmy przyjemność właśnie w Rabenie, mieliśmy tam okazję poznać infrastrukturę, bardzo dobrą infrastrukturę na wysokim poziomie. Mogliśmy poznać zaplecze i funkcjonowanie tego przedsiębiorstwa. To wszystko, mam nadzieję, a w zasadzie jestem przekonany, i dlatego wybór takiego partnera, że przełoży się na jakość kształcenia studentów w Kujawskiej Szkole Wyższej na Wydziale Nauk Technicznych właśnie na kierunku szczególnie logistyka, jak także na kierunku transport. To właśnie ta praktyka, która będzie miała miejsce w Rabenie, w przedsiębiorstwie Raben, na pewno zapewni też tą praktyczną formę na wysokim poziomie. Ale to nie tylko jedyny powód. Drugi powód to jest także ten, iż liczymy na współpracę dydaktyczną, bo już rozmawialiśmy wstępnie, że dzięki ogromnemu doświadczeniu fachowców z przedsiębiorstwa Raben, my będziemy dostosowywać program kształcenia, oczywiście w ramach określonych uprawnień, tak żeby nie wychodzić poza kompetencje narzucone przez ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Będziemy zmieniać te ramy kształcenia na logistyce i na transporcie tak, aby dopasować do współczesnych wymagań, gdzie one są właśnie w przedsiębiorstwach najbardziej zawsze zaawansowane. Ten, który nie będzie wprowadzał i w przedsiębiorstwie, i w nauce udoskonaleń i nie będzie dostosowywał ich do wymagań współczesnych, zostanie z tyłu. My nie zostajemy z tyłu, wychodzimy do przodu właśnie dzięki tej współpracy z takim przedsiębiorstwem jak Raben. I te dwa aspekty na pewno przyczynią się do tego, że ten poziom będzie na tyle odpowiedni, że nasi studenci, nasi absolwenci później będą mieli zapewnione rynki, będą mieli zapewnioną pracę, krótko mówiąc, tak? I o to w zasadzie najbardziej nam chodzi, żeby poprzez zatrudnienie naszych studentów wyrażona była jakość naszej pracy dydaktycznej i naukowej w naszej uczelni, na naszym Wydziale Nauk Technicznych. Dziękuję bardzo.
Może któryś z panów chciałby bliżej o tak znakomitej firmie powiedzieć, to bardzo proszę.
Może ja powiem kilka słów. Z naszego punktu widzenia jakby podpisanie porozumienia o wzajemnej współpracy jest bardzo dobrym rozwiązaniem, które pozwoli tak dużej korporacji na zaistnienie właśnie na rynku lokalnym, na odciśnięcie tego swojego piętna również wśród młodych ludzi, którzy dzisiaj jakby ruszają na rynek zawodowy. A myślę, że będziemy mogli jakby wspólnie tworzyć i kulturę organizacyjną, i wprowadzać nowe kadry na rynek, a dzięki temu też jakby wspomagać lokalne struktury managementu, zarówno jakby w firmie Raben, jak i też u pozostałych firm, które zajmują się również logistyką, bo jest ona wszędzie powszechna.
Dziękuję. Może pan pułkownik dr Terechowicz jako jeden z wybitniejszych specjalistów w dziedzinie logistyki w Polsce.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie, Magnificencjo, za takie zaufanie. Proszę Państwa, korporacja Raben podpisuje się bardzo szerokim wachlarzem w obszar logistyki, która dzisiaj jest wszechobecna. I powiem może takie motto. Logistyka nie jest wszystkim, ale wszystko bez logistyki jest niczym. Bądź jak wojskowi mówią, skoro Magnificencja wspomniał o moim stopniu wojskowym. Zapomnij o logistyce, to zginiesz. Dużo dzisiaj powiedziano i jego magnificencja rektor i dziekan o perspektywach współpracy z korporacją Raben, zatem nie będę się powtarzał. Natomiast liczę bardzo, że nasi studenci i w perspektywie absolwenci znajdą upust swojej aktywności zawodowej w przyszłości i w korporacji Raben, i w pokrewnych, w naszym obszarze, w naszym regionie i także poza nim, tak by raz zdobywać kwalifikacje już praktyczne, móc się realizować A od nas otrzymywać jakby kierunek tej pracy, tego aspektu związanego z przyszłą pracą zawodową. Bardzo na to liczę, liczę na praktyki, liczę na współpracę dydaktyczną, na wzajemne spotkania, także i jestem przekonany, że ta współpraca będzie się układać wzorowo. Bardzo dziękuję.
Także procesy naukowe.
Dziękuję. Jeszcze dodam jedno, być może przewijało się to w dyskusji, że chcemy również na zajęciach z naszymi studentami wykorzystać kadrę przedsiębiorstwa Raben. Są tam wysokiej klasy specjaliści, którzy mogą w ramach swojej wiedzy fachowej przekazać tą wiedzę nie tylko tam na miejscu, bo tam również będą mogli studentom przekazać, ale również i te pewne podstawy założeń teoretycznych studentom tu na uczelni, za co Państwu już z góry dziękuję, bo teoria bez praktyki jest niczym. To wspomniał tutaj już pan pułkownik dr Terechowicz i panowie również. Jeżeli idziemy w tym kierunku, a chciałbym przypomnieć Państwu, że my praktyki podczas tych 3,5-letnich studiów inżynierskich trwają łącznie 3 miesiące, niezależnie od 30-40% ćwiczeń, które są realizowane, które mogą być realizowane nie w uczelni, ale poza uczelnią, właśnie w tego typu firmach i przedsiębiorstwach. I wydaje mi się, że absolwent, który kończyć będzie logistykę u nas, tak jak i na uczelniach prestiżowych w Polsce, uczelniach państwowych przede wszystkim, no, będzie miał taki zasób wiedzy i taką praktykę, że nie będzie uczył się tego później po zatrudnieniu, ale tą wiedzę już będzie przynajmniej w jakimś tam stopniu miał opanowaną. Także dziękujemy. Proszę o pytania, gdyby były tu pod naszym adresem.
Ja może jeszcze otwierając też dyskusję z naszej strony, chciałbym podkreślić jedno z haseł, które mamy w naszej firmie.
Bardzo proszę. Proszę.
Jest ich kilka, ale to jest logistyka z ludzką twarzą.
A tak.
Czyli tak naprawdę rozmawiamy dzisiaj o czymś, co jest bardzo blisko kierunków technicznych, czy to magazynowanie stricte, czy transport, ale tak naprawdę to funkcjonowanie naszych pracowników, a również okazja do praktykowania dla studentów jest dzisiaj bardzo blisko klienta, bardzo blisko działów obsługi klienta, czyli de facto mówimy o takiej szerokiej działalności biznesowej i myślę, że to jest druga z korzyści dla studentów, że nie tylko wiedza techniczna, merytoryczna, która jest podstawą funkcjonowania, ale także taka ogłada, kultura, o której kolega wspominał już wcześniej, ona bardzo wpisuje się właśnie w takie relacje między uczelnią a biznesem, który my reprezentujemy. I to tyle z naszej strony, otwierając, jak już powiedzieliśmy, ewentualną dyskusję czy pytania.
Bardzo proszę, gdyby były pytania, Służymy odpowiedzią.
Państwo się cały czas jako Raben rozwijacie. Czy będą jakieś nowe miejsca pracy? Czy to będzie na zasadzie, że ktoś odchodzi naturalnie na, powiedzmy, emeryturę? Czy to będą jakieś działy, będziecie Państwo tworzyć? Czy coś nowego będzie?
Nasza obecność tutaj jest nieprzypadkowa. My w zeszłym roku dokonaliśmy dość dużej rewolucji na rynku lokalnym i przenieśliśmy się do nowej lokalizacji, a wraz z tym wiąże się długofalowy rozwój, który wpisuje się w tę lokalizację. Jest to związane z tym, że tak naprawdę jesteśmy w bliskości autostrady, czyli ten jak gdyby argument infrastrukturalny jest jak najbardziej po naszej stronie, ale z drugiej strony nie ukrywam, że pierwszym jak gdyby celem dla nas było ustabilizowanie funkcjonowania przedsiębiorstwa w nowej lokalizacji, co właśnie się dzieje w tym roku. Myślę, że w przyszłym roku będziemy już bardzo realnie podsumowywać plany, które były stworzone już rok i 2 lata temu na rozwój lokalizacji o kilkadziesiąt tysięcy metrów kwadratowych magazynu wysokiego składowania, co wiąże się naturalnie z zatrudnieniem osób zarówno do obsługi tej stricte magazynowej, jak i kadr pośrednich. Być może akurat będzie to tak, że w pełni to centrum dystrybucyjne zafunkcjonuje za jakieś 3 lata, a już tak zupełnie pewnie za 5, więc kto wie, może w oparciu o absolwentów, którzy będą mieli okazję mieć praktyki u nas w trakcie tych lat. Także jak najbardziej tak, na razie opieramy się w sumie o tę działalność, którą posiadamy i rozwój jest tylko i wyłącznie organiczny.
Zresztą to, co się da zauważyć, jeżdżąc po Polsce, bo Państwo macie też dużą placówkę, sieć, między innymi w Strykowie bodajże i na południu Polski również. I teraz ta lokalizacja przy autostradzie to nie tylko taki efekt dodany do tej lokalizacji, bo to jest gmina Brześć Kujawski, ale również i dla Włocławka. Czyli miasto przy autostradzie i cała infrastruktura z tym związana jest dużym wyzwaniem i dużą nadzieją dla rozwoju miast. Także można się tego spodziewać właśnie dzięki takim firmom właśnie jak Raben. A podejrzewam, że będą powstawały kolejne. Także miejmy nadzieję, że Włocławek na tym zyska, niezależnie od Brześcia, właśnie dzięki lokalizacji przy autostradzie. Także tutaj transport, logistyka kłania się przede wszystkim.
A warto pamiętać, że transport i logistyka to nie tylko firmy stricte logistyczne jak nasza, ale w zasadzie każda firma produkcyjna posiada wyodrębnione te dwie nogi funkcjonowania, czyli magazynowanie i transport.
Tak.
I tutaj tak naprawdę nawet na naszym rynku lokalnym jest kilku bardzo dużych graczy w różnych segmentach rynkowych i tak naprawdę ci studenci będą mogli znaleźć te miejsca pracy nie tylko u nas bezpośrednio, ale także u naszych partnerów biznesowych, ponieważ dla nas są to jak najbardziej partnerzy, z którymi utrzymujemy ciągłe relacje i korzyścią dla nas jest nie tylko posiadanie dobrych własnych pracowników, ale również po tej drugiej stronie kompetentnych partnerów w obszarze logistycznym.
Tak.
A jeszcze może jedno słowo, bo tak zastanowiłem się nad tym, od czego zaczęliśmy nasze rozmowy podczas wizyty w naszym oddziale.
Tak.
I ja podkreślałem jedną rzecz, że my pomimo tego, że w Polsce wspomina się bardzo często o wysokim bezrobociu, pomimo tego, że wiele osób poszukuje pracy latami, przecież to Państwo na pewno też słyszycie, czy macie okazję doświadczyć wśród znajomych, bliższych czy dalszych, to my w naszym segmencie pracujemy cały czas w oparciu o osoby, które niekoniecznie mają ukończone kierunki logistyczne lub związane, czy w ogóle techniczne.
No właśnie.
Także dla nas, powiem szczerze, tego typu współpraca, jeżeli uda nam się skupić teraz, bo dzisiaj podpisujemy porozumienie, które jest otwarciem pewnej drogi, ale jeżeli uda nam się skupić na przygotowaniu bardzo rozbudowanego, praktycznego programu wdrożenia tych studentów, no to być może za te 3-5 lat będziemy rzeczywiście mogli powiedzieć, że nie wiem, 30% lub 50% pracowników ma u nas wykształcenie kierunkowe, co jest niezwykle ważne, bo latami doceniało się jak gdyby to wykształcenie w innych segmentach. Tutaj opieraliśmy się o pracowników z bardzo różnym wykształceniem. Dzisiaj wymogiem poniekąd staje się wykształcenie kierunkowe. Także tu bardzo liczymy na wsparcie merytoryczne uczelni, a my pokażemy, jak to później realizujemy w praktyce i może nawet wpłynie to na zmianę trochę trendów w zarządzaniu logistyką. Na to też naprawdę mocno liczymy, bo to nie jest tak, że posiadamy kompletną wiedzę w każdej dziedzinie. My po prostu w praktyce realizujemy pewne założenia biznesowe, a teoria, jak wiemy, jest potrzebna w każdym obszarze funkcjonowania. Także.
Czyli niezależnie od... Nie zawsze edukacja nadąża za oczekiwaniami i potrzebami biznesu. Państwo wiele wzorców przynieśliście, no, skądinąd z zachodu, no bo tam firma się, ta pierwsza firma się tam właśnie lokowała, ale jestem pod wrażeniem samej organizacji, no samo przejście, firma logistyczna, te wspaniałe wzorce, o które opieracie swoją pracę i o których to wzorcach każdy pracownik wie. Aż chciałby się przenieść również na grunt innych firm, ale myślimy również i na grunt naszej uczelni.